Dzień dobry, nazywam się Jarek Wasilewski i od blisko dwudziestu lat jestem zaangażowany w niesienie pomocy osobom uzależnionym i ich rodzinom. Współprowadzę stacjonarny ośrodek dla osób uzależnionych, a specjalizuję się w niesieniu pomocy osobom uzależnionym od alkoholu i od substancji psychoaktywnych. Jestem terapeutą i duchownym. Uzależnienie to problem społeczny dotykający rodzin, dotykający całych społeczności i nie chroni przed nim status społeczny, nie chroni poziom inteligencji ani wykształcenia. W pewnym sensie wszyscy jesteśmy narażeni na uzależnienie. Jeśli rozpoznajesz u siebie lub u, swoich, u kogoś ze swoich bliskich symptomy, które cię niepokoją, a, i nie wiesz, co z tym zrobić, chętnie pomogę. Zapraszam do kontaktu, a pomogę podjąć właściwą decyzję i zrobić krok naprzód. Pozdrawiam.